Tak mniej więcej wygląda pomieszczenie kotłowni. Z prawej strony przy wejściu od razu jest boiler na ciepłą wodę z wężownicą i z elektryczną grzałką. Dodatkowo, jak widać, przyjście, wejście, ogrzewanie jest w tej chwili zimą z centralnego ogrzewania. Leci wejście z rury, które wychodzą na dom. Jak widać, zasilanie, powrót, zasilanie, powrót. Zimą w tej chwili ogrzewam kotłem na pelet firmy EcoPionier z podajnikiem. Wyjście z instalacji, jak widać. A, to cofniemy. Z zaworem trójdrożnym czy czterodrożnym, nie znam się na tym. Mogę to troszeczkę podświetlić. O, to tak to wygląda. Tu jest wejście do pieca na dole. Tam jest zawór też od razu zasilający zimną wodą ewentualnie. Tutaj obok jest podłączony dodatkowo piec elektryczny, wykorzystywany przez pierwsze dwa miesiące jesienne, kiedy jeszcze można korzystać z zaoszczędzonej energii z fotowoltaiki. Obydwa piece są podłączone do jednego układu, odcinam tylko zaworami. Tutaj ten odcinam elektryczny, ewentualnie tutaj u góry nad piecem odcinam ten peletowy. Pompka jest nad piecem, elektrycznym jest wewnątrz. Pompka, możemy zobaczyć, jaka jest. Dobra. Wyjście na instalację, jak widać, tu do góry przesada.
Część leci w jedną stronę budynku i, do, i tam dalej do wewnątrz. Powrót jest na dole. Jedna część leci na drugą część budynku. Jak widać, to jest zasilanie ciep-, zimnej wody do instalacji. Też obok. I tutaj do jednego kaloryfera na końcu budynku. I to wszystko by było z tej strony. Co tu jeszcze podać? Nie wiem. Chyba wszystko. W kotłowni mam wodę z wodociągu plus rezerwowy hydrofor. Jak widać. Także miejsca tutaj za bardzo nie mam. I po lewej stronie falownik z fotowoltaiki. Miejsce na zainstalowanie może być albo pod, na ścianie tutaj, ewentualnie po wywaleniu pieca gdzieś tutaj. Czy ewentualnie tutaj, gdzie jest piec, miejsce na zbiornik buforowy. To już zależy od, od instalatorów, co wymyślą. Wymiar kotłowni podam w mailu. Wsio.